Siemano, tej Rifi z tej strony, powiem wam tak, koło fortuny czeka, nie? Eee, tydzień temu nie było, to dzisiaj trzeba zrobić się. Co to będzie, co to będzie? O Boże święty. Ósmy poziom. Magazynek, który nie lubię. Mało co nim grałem. Będzie ten. E, powiem wam tak. O tym czołgu mało co mogę powiedzieć, bo <laughs> kuźwa. Ja chyba tylko raz zagrałem tym czołgiem, jak dobrze pamiętam. E, nie wiem, jaki nawet ma pancerz. Magazynek nie za bardzo. Gdzie to się wchodziło? Tutaj jest. Pancerz. Yy, pancerz główny. Wieża dwieście przód, boki sto, yy, tył czterdzieści, kadłub sto pięćdziesiąt pięć, przód kadłuba, boki dziewięćdziesiąt, tył czterdzieści, okej. Okay. Działo. Trzy peski. Pomiędzy pestkami trzy sekundy. Cały magazynek się ładuje. No tak można powiedzieć dwadzieścia trzy sekundy. Czas celowania cztery pięć. No powiem wam. Zobaczymy, nie? Zobaczymy, nie? Ja, ja nawet tym czołgiem nie grałem. Aż tak wow. Tak, wyposażenie mam takie. Amunicja, jak kto woli, zapasy też. To też, to, to już zależy już od was. Co jak. <clears throat> Pomiędzy pestkami trzy sekundy to nie jest tak źle, powiem wam. Bo znam taki czołg, yy, tylko zapomniałem, jak się nazywa. On chyba ma nawet sześć sekund pomiędzy pestkami. Albo tam pięć, nie wiem, właśnie teraz. I tak, yy, zaraz opowiem coś o mobilności, ale muszę poznać ten czołg. Skręca się, dobrze skręca. Nie jest taki za wolny. Yy, początek on taki jest mułowaty, ale potem się rozkręca. Yy, Skorpion dostał z burzaka za dziewiętnaście. Wiecie co? Yy, sprężarkę sobie włączę. Bo ja to sobie, nie wiem, czy gra nie jest za cicho. Przy okazji mogę dostać za darmo. Jak ktoś tutaj kampi. Ała! Tu mamy K dziewięćdziesiąt jeden.
Cały magazynek w las. Jestem zadowolony z tego. Cofamy się. Nie będziemy wychylać bez pestek, bo to jest bez sensu. Traci tak życie głupio. K dziewięćdziesiąt jeden już ma pestki? Szybko. Ten tu wjeżdża. Oj, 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 ale popsułem. Ale popsułem to. Nice. <clears throat> Sprężarka. Znowu. O, ja tutaj wyjadę? Jo, wyjadę, dobra, nice. Raz. Dwa. Jeszcze jedna pestka. Dobra. H W pięć powinien skończyć, ale nie skończy, bo nie wylosowało mu. siedem H P. Co stało? Temo. Ten ty uciekł, to go zostawił. To nice. Ale powiem wam, magazynek przyjemny. Oj, nie weszło, ale celowanie ma chujowe. Bardzo duży celownik jest. No. Celowanie takie, takie chillowe. O kurwa. Oj, sorry za słowo K. Raz. Dwa. Cofka. Pesetka się odbiła też. Jestem w raju. Się odbiłem. Trzeba na tego ziomeczka uważać, o, bo może mnie skończyć.
Tutaj teraz mamy pesetkę. Nie mamy ją na magazynek. Chyba nie. No nie mamy. Hm. Okej. Powiem wam, że ten pancerz nie jest zły. Pancerz jest ok. Nie jest bardzo dobry, ale jest ok. Ojej, oj, nie weszło. Nice. Ładnie weszło. cztery dwieście. Pierwsza pitewka jest ok. Emeczka nawet weszła. Jestem zadowolony z tego. No powiem wam, chyba pierwsza pitewka, która e, jak nagrywam, piękna była. Dla mnie piękna, powiem wam, nie? Jeszcze emeczka weszła. Magia. Powiem wam, taki filmik dla was jest ok, bo jak ktoś, nie wiem, szuka fajnego czołgu, jakąś, nie wiem, premkę, to się opłaca spojrzeć, czy się w ogóle opłaca, kto, ja, jaki czołg ma jaką o, y, opinię. Nie kupować tak na kocią łapę, bo możecie potem żałować. Dobra, no to jedziemy. Tutaj trzeba pamiętać, żeby się za mocno nie wychylać, tylko żeby te ciężkie spotnąć. Raz. Cofka. Dobra. Dwa. T trzydzieści cztery jeszcze ładuję, jeszcze ostatnią peskę możemy oddać. Trzy. I cofka. Dostałem pestkę, no szkoda. Ale jedna pestka za trzy jest git, powiem wam. Naprawdę jest git. Ja mówiłem o tym czołgu. Ten czołg ma pomiędzy pestkami, nie wiem, to, to, to jakieś jest nieporozumienie. Ja uważam. Raz. Trzeba go skończyć, bo on nie może ten uciec stamtąd.
No powiem wam, że ta pitewka nie jest paskudna. Wiecie czemu? Bo ten ziomek, co koło mnie stał, on się cofnął. Dobra, udało się. Się cofnąć pięknie. Nie wiem, co ten chłop robił. Dostał ładnie. Ja też pięknie dostałem. O kuźwa. No szkoda. Eee, ziomeczek kampi, no szkoda, bo ma fajny magazynek. Te, te dwie peski mógł oddać dziś, nie? Mógł oddać. No szkoda. Tylko wiecie co jest lipa? Oni powinni się ustawić na stronę bazy. Bo będzie katastrofa. Ten ładnie powinien dostać, ale nie dostał. A czemu nie oddał tej drugiej pestki? Ten chłop nie wiem co robi. Ale zobaczymy. Oj, oj, oj. To nie miało w ogóle prawa wejść. Oglądamy. Akcję życia. Widziałem. Skończy go? Ładnie. Oj, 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 ten tam dostał. O, ojeny. On go nie zrobi. No. Ale czemu na niego ci się nie patrzysz? Ale to jest debil. Powinien go, na, na niego już spojrzeć, ale nie wiem, co on zrobił. Najlepszego. Moim zdaniem on już tutaj powinien dostać. On spojrzał, on patrzył tutaj, w tą stronę, nie wiem. Będzie G G, powiem wam.
O jeny, ten jeszcze ma full H P. Całe życie miał. Nie no, to, to, to miało prawo mu nie wyjść. Każdy może mieć słaby dzień, nie? Powiem wam. Każdy. dwa pięćset. To nie jest tak źle, powiem wam. Lecimy dalej. Będzie słabo jak ten. Tylko tysiąc zrobię. Powiem wam tak. Yy, kasę na Blitza lepiej wydawać, yy, jak nie wiem, jakaś będzie promocja albo ten. Bo jak czołg za dużo kosztuje, to się nie opłaca kupować. Naprawdę, powiem wam. I tak, i po drugie, ja uważam, że kupić czołg to najlepiej, żeby się gra rozwijała. Ta gra na razie stoi w miejscu, dlatego ja na waszym miejscu bym posz-, y, kupił tylko jedną ósemkę do, do zarobku, jak ktoś nie ma, tylko to. I, i mieć tą ósemkę do końca. Jak zobaczycie, aha, gra się rozwija w dobrą stronę, no to se kupię, nie? Wiesz co, nie wiem, czy mogę takie coś odwalić, ale zobaczymy zaraz. Bym chciał się tutaj lekko wychylić, ale boję się, że ten ziomek nie jest sam. On za bardzo... Dobra. Niby jest sam tutaj ten ziomek. Na razie tylko jedna peska weszła. Nie to, ta druga weszła ładnie. O kurwa, ja się tak wychyliłem, a tam Isu stała. No to nieźle. Fajnie by było, jakbyśmy Su sto pięćdziesiąt dwa walnęli, tylko on może nam oddać bardzo mocno. Raz. Nie oddam pestki. Nie dam rady. Dwa. I trzy. Nie ma pestki. Ziomek musi uciekać. Ja mogę przyjąć za niego. Dobra. Nice.
Ta bitewka może być bardzo słaba, bo mój team wyjątkowo jest bardzo dobry. Wyjątkowo, powiem wam, rzadko kiedy można takie coś spotkać. Oni są, są w środku, jo. Ale że widzieliście to, jak to weszło pięknie? No we mnie też pięknie weszło. Dwa koła będzie. Tylko dwa koła. Więcej już nie dam rady, powiem wam. Nie dam rady. Dobra. Powiem wam tak. Eee, ten magazynek wyjątkowo mi się podoba, bo pancerz jest ok. Jak ktoś wie, jak go przebić, no to go przebije, wi wi wiadomo. Ale magazynek przyjemny bardzo. Mm, mobilność dla mnie jest ok, bo nie jest taki mułowaty jak nie, niektóre czołgi. Się opłaca, powiem wam. Tylko na takiej promocji, żeby go kupić. Jak ktoś lubi magazynki, bardzo i to pa bardzo polecam go, nie? Tylko jak coś, łapeczka w górę, supik, komentarz, narka.